Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Dzień dobry z Madrytu, dzień dobry z wysokości trybun Metropolitano. Nadszedł moment, w którym możemy razem cieszyć się meczem. Mamy nadzieję, że to będzie doskonałe spotkanie. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Atletico Madryt zmierzy się z Walencją.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Jest! Proszę Państwa, mamy bramkę! Strzał z główki, ale szczupakiem. No w każdym razie piłka trzepocze w siatce.
Obejrzyjmy raz jeszcze tę świetną akcję. Zaczęło się od udanego dośrodkowania. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Saul. Piłka wybita spod nóg rywala. Thierry Correia. Teraz piłkę przejmuje Saul. Teraz Morata. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Walencja ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Griezmann. Marcos Llorente. Morata teraz przy piłce. Nierozważne zagranie. Strata. I piłka teraz u rywali nietoperzy. Rywale naciskają. Brawo, dobrze w obronie. Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico.
Koke ma teraz piłkę. Przy piłce Llorente. Piłka do Saula. Obronił to. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Marcos Llorente. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Będzie bramka! Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. I proszę, przerwa. Mamy wznowienie gry po przerwie. Przypominam, na razie Valencia prowadzi jedną bramką. Saul i Koke. Koke. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dobrze, teraz znalazł partnera. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Koke. Griezmann. Antoine Griezmann. Saul. Mario Hermoso teraz. Marcos Llorente.
Esta es una llamada para los padres de Clara y Mateo.
Dobra ta interwencja.
Vuestros hijos os están esperando.
Giorgi Mamardaszwili. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki.
Salta al campo un refuerzo del banquillo del Atlético de Madrid. Sale del partido con el ocho, Saúl Ñíguez. Entrará en su lugar con el cinco, De Paul.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Złe zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Nie ma gola! Co za interwencja! Teraz z rogu na jedenasty metr. Morata. Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. Wciąż nie poddają się. Jeszcze wierzą w remis. Traci tę piłkę.
Kibice Atletico Madryt jeszcze wierzą w wyrównanie i robią spory hałas na stadionie.
Teraz piłka leci nad głowami obrońców. Może teraz wyrównać? Dobrze teraz broni. Brawo! I to by było na tyle, jak mawiał klasyk.